Hej, tu Anitoria. Death Note to bez dwóch zdań klasyka. Wydaje mi się, że jest to jedno z pierwszych anime, które większość z nas obejrzała. Przez co mam do niego ogromny sentyment i jakże się ucieszyłam, gdy usłyszałam, że pojawi się anime, które będzie duchowym następcą Death Note'a, które znów poruszy fanów i otworzy pole do egzystencjonalnych rozważań. I wtedy pojawia się Platinum End. Jest to adaptacja mangi o tym samym tytule od tajemniczego twórcy Tsugumiego Ohby, który również stworzył Death Note'a, stąd to połączenie. Anime liczy sobie dwadzieścia cztery odcinki i wyszło w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Mirai Kakehashi jest młodym studentem, który ma już dość życia z wujkiem i ciotką, którzy wychowywali go od śmierci jego rodziców. W trakcie popełniania samobójstwa zostaje uratowany przez anioła stróża o imieniu Nasse. Dowiedziawszy się od niej, że jego przybrani rodzice byli odpowiedzialni za śmierć jego ojca i matki, Mirai używa mocy, którą go obdarzyła Nasse, aby stawić im czoła i wymierzyć sprawiedliwość. Jednak próby Miraja dopiero się zaczynają, gdy Nasse wkrótce potem informuje go, że Bóg przejdzie na emeryturę za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dni i wybrano trzynastu kandydatów, którzy go zastąpią, w tym Miraja. Co gorsza, Mirai nie tylko nie może odmówić wzięcia udziału w konkursie, który ma wyłonić kolejnego boga, ale wśród innych kandydatów są tacy, którzy zrobią wszystko, by wygrać, łącznie z zabiciem wszystkich rywali. Ostrzegam, w tej recenzji pojawią się spoilery. Pomysł? Ciekawy. Na papierze może nie jest on jakoś zachwycający, no ale kto kwestionowałby potencjał anime od twórców Death Note'a? Ja bym się nie odważyła. Ale wtedy pojawił się pierwszy odcinek i kolejny, i kolejny i ekscytacja malała. Historia niestety okazała się po prostu nudna. Wydaje mi się, że gdyby to anime było krótsze o połowę, byłoby o wiele lepiej, ponieważ w pewnym momencie miałam wrażenie, że to anime tak właściwie jest podzielone na dwie części. Kiedy zbliżałam się do, nie wiem, może trzynastego odcinka, byłam pewna, że to już jest zakończenie historii. Że wiemy, z kim musi walczyć nasz główny bohater, wiemy, z kim musi wygrać. Później oczywiście zostanie wybrany Bogiem i tyle. Ale jednak nie. To anime stwierdziło, że chce nas troszeczkę zaskoczyć i zmylić nasze oczekiwania, ale czy wyszło mu to na dobre? Nie jestem pewna. Tak jak na początku ideologiczna i fizyczna walka jest między naszym głównym bohaterem Mirajem a Kanade, czyli pewnego rodzaju szaleńcem, który chce zostać Bogiem. To później ta walka przekłada się tylko i wyłącznie na ideologiczne starcia z profesorem. Tak jak wszystkie starcia z Kanade wydawały mi się już nadmiernie skomplikowane i po prostu za każdym razem, kiedy mieliśmy się w końcu zbliżyć do pokonania go, to za każdym razem pojawiało się coś innego i coś innego, on uciekał, coś się zmieniało. Było to dosyć irytujące. To w momencie, kiedy zostaje on pokonany, to anime nagle staje.
I pojawia się kolejny przeciwnik, ale tak jak powiedziałam, tylko i wyłącznie pod względem ideologicznym. Przez to to anime robi się nie do oglądania. Ostatnie trzy odcinki są tylko i wyłącznie skupione na rozmowach. I to tych najgorszych rozmowach, ponieważ to są te rozmowy w trakcie walki. Mimo tego, że żadnej walki tak naprawdę nie ma, to jednak nasi bohaterowie są niby gotowi do ataku, ale jednocześnie muszą przegadać cały odcinek. Niestety, przez to wszystko najzwyczajniej w świecie nie zainteresował mnie ten konflikt. Nie chciałam dowiedzieć się więcej o aniołach, o stwórcy, nie chciałam wiedzieć, kto zostanie w końcu tym Bogiem, ponieważ było to przeciągane już przez tyle odcinków, że po prostu straciłam zainteresowanie. Te całe filozoficzne wstawki wcale nie skłoniły mnie do przemyśleń o tym, kim jest Bóg i czy jest, kto był pierwszy, człowiek czy Bóg, czy w ogóle jest sens żyć, skoro i tak wszystko zakończy się śmiercią. Te rozważania były tak niedelikatnie wprowadzone i podane nam na tacy, że miałam wrażenie, jakby ktoś po raz pierwszy przeczytał jakąś książkę z filozofii i stwierdził, że okej, oprze na tym całe anime i najlepiej, żeby to było starcie dwóch totalnie przeciwnych sobie filozofii. Ostatecznie przez to wszystko ja po prostu czekałam, aż to się w końcu skończy. A skoro o końcu mowa, to nie jestem w stanie nie poruszyć tematu ostatniego odcinka, ponieważ był on naprawdę zaskakujący. Tego się nie spodziewałam i wydaje mi się, że jest to pozytywne określenie. W tym odcinku nowo wybrany Bóg, czyli trzynastoletni chłopak z myślami samobójczymi, zostaje Bogiem i stwierdza, że po prostu chce się zabić. I to robi. Powodów i interpretacji tego czynu jest wiele. Robi to, aby pokazać, że Bóg tak naprawdę jest fałszywy, chce uwolnić ludzi, czy przekazać wiadomość do profesora. Tak jak mówiłam, interpretacji jest naprawdę wiele i ja chyba nie skłaniam się ku żadnej z nich. Wraz z jego śmiercią znika niebo oraz wszelkie życie na ziemi. I tak kończy się to anime. Muszę przyznać, że jest to dziwne zakończenie. Nie tego się spodziewałam, ale również nie powiedziałabym, że to jest dobre zakończenie. Szczególnie ostatnie kilka scen. Błagam, po prostu na zakończenie dostajemy prezentację w PowerPoincie pełną frazesów, które mają nas skłonić do przemyśleń o tym właśnie, czy jest sens żyć, czy my jesteśmy i w ogóle dokąd zmierzamy i czy istnieje przyszłość. Och, to było ultra słabe. Czułam się jak na lekcji etyki. Animacja i projekty postaci.
Co tu dużo mówić, to jest koszmar. Naprawdę bolą oczy, jak się to ogląda. Tak jak przy projektach aniołów, wydaje mi się, że ktoś tutaj miał pomysł. Chciał stworzyć coś bardziej boskiego niż Shinigami, ale jednak, aby pozostały one takie niepokojące. Na przykład Muni według mnie jest idealnym przykładem tego. To jednak główny bohater i jego wybranka serca są tak mdli i nijacy, jak tylko można chyba. Dosyć niedawno zakończyłam to anime i ledwo co mogę sobie przypomnieć twarz głównego bohatera. To wydaje mi się świadczy o tym, jak bardzo słaby jest to projekt i wydaje się być kalką z wielu różnych anime. No i błagam, nie mogę nie poruszyć tematu stroju bojowego Saki. Naprawdę, kocie uszka i ogon? Serio? I żadne tłumaczenia, że on ma jakieś bojowe funkcje, do mnie po prostu nie dochodzą. Już lepiej by było po prostu przyznać, że chcą mieć Neko Girl.
Nice.
Animacja również pozostawia wiele do życzenia. Wydaje mi się, że dla mnie szczytem była scena, gdy nasi bohaterowie muszą szybko lecieć, żeby się uwolnić. To momentami to wygląda tak, jak na przykład rozmawiają. To po prostu jest twarz bohatera, a tło jest rozmazane. Tak jakby bardzo szybko leciał. To tyle. Nawet nie rozwiewają włosów, nic. Jeśli chodzi o walki, to na początku myślałam, że jejku, koncept tych wszystkich strzał to będzie bardzo dynamiczne i walki na pewno będą ciekawe. Na pewno ciekawsze niż zapisywanie imion w zeszycie. Ale jednak okazało się, że Light potrafił bardziej epicko pisać niż Mirai walczyć. Bohaterowie są niestety równie mdli jak ich wygląd. Mirai jest po prostu tak irytujący. Jest on taki niezdecydowany, miałki, rozlazły, że ja cały czas miałam ochotę po prostu go wziąć i potrząsnąć. Wcale to nie sprawiało, żebym jakoś się z nim utożsamiła. Saki jest tylko i wyłącznie love interest głównego bohatera, ewentualnie czasem wpada w tarapaty i musi zostać uratowana. Niewiele w ogóle można powiedzieć o głównym złym, czyli Kanadę. A profesor wydaje mi się, że został wprowadzony tylko i wyłącznie po to, żeby reprezentować odmienną ideologię do naszego głównego bohatera. Najbardziej wydaje mi się, że mogę pochwalić postać Mukaido, ponieważ był on tyle zdeterminowany i cały czas po prostu chciał zrobić wszystko, aby wspomóc tą dobrą sprawę, że naprawdę byłam tak trochę zaangażowana w to, co on robi i kiedy przyszedł moment, aby się z nim pożegnać, to poleciała mi łezka. Opening jest naprawdę w porządku. Dynamiczna muzyka, dużo się dzieje. Znawcą muzyki nie jestem, ale mi się podobało. Natomiast ending jest po prostu wspaniały. Zdecydowanie deklasuje opening w tym przypadku. Jest on spokojny, melancholijny, idealnie pasuje do tego anime. I tak, wiem, że to musi być niesamowicie trudne wydać anime czy mangę, która zawsze pozostanie w cieniu serii, która była o wiele bardziej uwielbiana i popularna. Ale tak jak wspomniałam, na początku ten pomysł był ciekawy, to anime miało potencjał i po prostu złożyło się na to wiele różnych elementów, że to anime jest po prostu słabe i to nie jest wina fanów Death Note'a. Wystarczy spojrzeć na inne tytuły w tym sezonie, żeby zauważyć, że po prostu Platinum End nawet wyglądem to nie jest ten sam poziom. W tym samym sezonie wyszedł między innymi Ranking of the Kings, który ubóstwiam, kolejny sezon Mushoku Tensei, Demon Slayer Mugen Train, wspaniałe Mieruko-chan, czy nawet słabe fabularnie, ale przepiękne Takt O P Destiny. Dodatkowo część z nas już spotkała się z anime, które opierają się na walce o zostanie Bogiem, ale zostały o wiele lepiej poprowadzone. Tutaj mamy między innymi Higashi no Eden, Darwin's Game, serię Fate, czy nawet Mirai Nikki, które nie jest idealne, ale przynajmniej jest jakieś. Podsumowując, niestety jest to słabe anime. Nie ma co się oszukiwać, jest ono pełne wielkich słów i idei, ale to wszystko jest nam podane na tacy. Nie ma w tym żadnego przemyślenia, subtelności, przez co wcale nie skłania mnie to do przemyśleń. Niestety ja nie uwierzyłam w tą historię i w tych bohaterów, ale jeśli u Was było inaczej, to dajcie znać. Bardzo jestem ciekawa, jak Wy odebraliście to anime. Tymczasem moja ocena to trzy aniołki.
Oh my.